Szanowni Państwo, kochani moi,
Ekstra.
z jednego zęba nie zagwizda. Tak, nawet przysłowiowa pizda. Tak, a ja stawiam na przyszłość. Tak, żeby wszyscy mogli palić ziele. Tak, by mogli być weseli w swoim ciele. Tak, bo czas goni, czas leci. Tak, my już raczej nie będziemy mieć dzieci. Tak, ciężko ująć w słowa. Tak, bzdury, aż mnie boli głowa. Tak, od tego wszystkiego, gdy słucham przemówienia Twojego, gdy słucham przemówienia Twojego, gdy słucham. Koniec gwizdania. Chciałeś się ze mną napić wódeczki, ja przyniosłem natomiast kubeczki. Tak, nie przyznasz się do tego, mój drogi kolego. Ale miodu, miodu zacnego, sprawiedliwego, akuratnego. Nie wstydź się, drogi kolego. I tyle mam do powiedzenia.